Główną przyczyną nadwrażliwości zębów są odsłonięte szyjki zębowe. Przez drobne, otwarte kanaliki bodźce bólowe mogą docierać do zakończeń nerwowych. Elmex Sensitive Professional zamyka kanaliki zębinowe, zapewniając natychmiastową i długotrwałą ulgę w bólu. My sprawdziliśmy. Teraz pora na Ciebie. Elmex Sensitive Professional.
Zabłyśnij z Perwolem Renew trzy D. Perwol działa w trzech wymiarach. Intensywności, trwałości i blasku koloru. dziewięć na dziesięć zadowolonych użytkowniczek.
Nowa? Nie, wyprana w Perwollu.
Polecam, Maja Sablewska.
Ciebie też pytano? O pracę stabilną na zawsze wybraną? Tymczasem ja szukam, opcje sprawdzam, bo tymczasem chcę swobody bycia. A na stabilność mam resztę życia. Tymczasem E B.
Wow, prowadzi pan z zagranicy.
Prowadzę firmę w kraju i za granicą.
To mamy coś idealnego. Nową formułę Smartphone Unlimited dla firm. Rozmowy i es em esy bez limitu nie tylko w Polsce,
ale również w Unii Europejskiej już za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć netto miesięcznie.
Mogę się karnąć?
Krzysztof Hołowczyc prowadzi firmę i ma nieograniczony kontakt ze wszystkimi w kraju i za granicą.
To mnie rajduje.
Z nową formułą Smartphone Unlimited dla firm. Play najczęściej wybierana sieć w Polsce.
Play dla firm.
To jest mój świat teatralny.
Słuchajcie, słuchajcie!
A oto mój świat realny. Biznes mój.
To brakuje tylko świata wirtualnego.
Oto nowa formuła Smartphone Unlimited dla firm. Z najszybszym internetem w Polsce, bez limitu danych.
Piękna sztuka.
Michał Żebrowski ma najszybszy internet w smartfonie oraz rozmowy i es em esy bez limitu w nowej formule Smartphone Unlimited dla firm. Już za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć netto miesięcznie. Play. Najczęściej wybierana sieć w Polsce.
Play dla firm.
Zacznijmy oglądanie od salonu.
Płatki Lion. Niezwykłe połączenie czekolady i karmelu. Tak pyszne, że obudzisz w sobie lwa. Płatki Nestle Lion. Dzika przyjemność.
Tak, Pawle, to nie był sen. Teraz naprawdę każdy może przenieść numer do plusa, mieć fotograficzny L G G cztery, a do tego internet L T E i telewizję cyfrowego Polsatu za połowę ceny. Smartdom. Oszczędzanie przez dodawanie.
Piesio.
Przygarnąć bez konsekwencji. Możesz tylko w Pluszu. Teraz rabat trzydzieści procent na dowolne wansy. Wyślij darmowego es em es a i odbierz kod.
Coś niesamowitego stało się z Cocolino. Stało się mniejsze, ale teraz każda kropla uwalnia niewiarygodnie intensywny zapach, który trwa i trwa. Nowe Cocolino Intense. Eksplozja zapachu w każdej kropli.
Nowe Pringles. Fantastyczny smak przy każdym chrupnięciu.
Tylko teraz w Providencie akcja kalkulacja. Weź pożyczkę w trzech miesięcznych ratach. Jeśli spłacisz ją po miesiącu, oddajesz tylko tyle, ile pożyczyłeś. Provident. Zadzwoń sześćset dwieście dwieście.